Od 2 tygodni próbowaliśmy skontaktować się z przewodniczącym Szejnfeldem. Przed kamerą wystąpić nie chciał. Udało nam się jednak nagrać rozmowę na dyktafon.
Powtarzam jeszcze raz, pan Robert Oppenheim.
Poprosiłem Roberta Oppenheima o zaopiniowanie projektu, bo ustawy w Polsce często są tworzone w oderwaniu od praktyki. Z prośbą o opinię zwróciłem się również do Biura Analiz Sejmowych i Izby Radców Prawnych. To projekt mojego autorstwa. Pan Oppenheim nie napisał w nim nawet przecinka.
Tyle, że główna zmiana w ustawie polega na uproszczeniu procedury w uzyskiwaniu pozwoleń na budowę. Po zmianach wystarczyłoby, że deweloper zgłosiłby inwestycje. Jeśli właściwy organ w ciągu 30 dni nie wniesie sprzeciwu, oznacza to milczącą zgodę na budowę. Gdyby nowelizacja weszła w życie, zyskałaby na tym cała branża budowlana, w tym firma, w której udziały ma biznesmen. Sam zainteresowany, podobnie jak przewodniczący, unikał bezpośredniego kontaktu. Do naszej redakcji przesłał jedynie maila.
Zgodziłem się nieformalnie doradzać komisji, by uniknąć scenariusza z ponownym skierowaniem zmian w prawie budowlanym do Trybunału Konstytucyjnego. Żadna z firm, z którymi jestem obecnie związany, nie odniesie korzyści z ustanowienia nowego prawa.
Problem w tym, że nie zgłosił swoich powiązań z branżą budowlaną w Sejmie. Minister do spraw walki z korupcją po rozmowie z nami sprawą się zainteresowała. Czeka obecnie na stenogramy z posiedzenia komisji z 24 marca, bo zgodnie z jej zaleceniami osoba biorąca udział w konsultacjach nad ustawą powinna na liście obecności wpisać, w jakich firmach pracuje.
Pytanie, czy się wpisała na liście obecności w swoje uczestnictwo w podmiotach budowlanych? Z tego co wiem, nie. Tak więc rola tej osoby była bardzo dwuznaczna.
O dwuznaczności sytuacji mówi też ekspert w dziedzinie korupcji profesor Antoni Kamiński. Jego zdaniem to złamanie ustawy o lobbingu.
Uważam, że jest to skandal, ponieważ posłowie powinni przestrzegać prawa, które sami stanowią.
Marszałek Sejmu też nie dostał żadnej informacji na temat powiązań Roberta Oppenheima. Powinien ją otrzymać od przewodniczącego Adama Szejnfelda.
Jeżeli jakiś lobbysta brał udział w pracach komisji, to powinno być ujawnione.
Politycy opozycji o sprawie wypowiadają się dość ostro.
Jeśli okaże się, że takie są fakty, to mamy aferę hazardową 2, nową aferę budowlaną w Platformie Obywatelskiej.
Eksperci muszą występować w bardzo przejrzystej formule. Musi być jasno określona ich rola w sferze gospodarki.
Komisja Przyjazna Państwu powinna szczególnie budować na solidnych fundamentach jawności i szczerości. W tym przypadku jednak jakby zabrakło jasności sprawy. Pozostaje więc pytanie, czy doszło do naruszenia fundamentalnych zasad. Katarzyna Jaworska, TVP Info.